Gotowi, by ratować świat? Już za chwilę w Cartoon Network Atomówki. Już za chwilę będziemy ratować Westroje. Bakugan Młodzi Wojownicy. Walka Bakuganu. Już za chwilę Bakugan Młodzi Wojownicy. Nowa Westroja. Cartoon Network. Cartoon Network czas na bohaterów i waszego ulubionego pogromcę kosmitów, Ben Tena. Już za chwilę w Cartoon Network Bliźniaki Kram. Obyście byli głodni, bo już za chwilę kolejny przepyszny odcinek Chowdera w Cartoon Network. Oni zawsze coś kombinują. Już za chwilę w Cartoon Network Ed, Edd i Eddy.
Nigdzie nie odchodźcie. Za chwilę Eliot Kid i jego niezwykła wyobraźnia. Tylko w Cartoon Network.
Za chwilę wybierzemy się do ukrytego królestwa na spotkanie z Hero 108 Cartoon Network.
Oto Cartoon Network i Jam Łasica. Już za chwilę, więc zostańcie z nami.
Trzymajcie się mocno smoka. Za chwilę maraton jeźdźcy smoków obrońcy Berk.
Ciekawe, który eksperyment nie uda się tym razem. Już za chwilę Johnny Test, Cartoon Network.
Kaczor i Zając to świetnie zgrana drużyna. Za chwilę w Cartoon Network Looney Tunes Show!
Już za chwilę w Cartoon Network Młodzi Tytani.
Pora na małe zamieszanie z Maraton Mix. Za chwilę w Cartoon Network. Za chwilę spotkanie z rodziną Wattersonów w niesamowitym świecie Gumballa w Cartoon Network. Za chwilę Finn i Jake w porze na przygodę w Cartoon Network.
Teraz kolejny odcinek Pory na przygodę. Za chwilę kolejny odcinek Pory na przygodę. Zostańcie z nami.
Za chwilę program dla wszystkich miłośników zwierząt. Przyjaciele z Kieszonkowa w Cartoon Network.
Już za chwilę w Cartoon Network najlepszy przyjaciel człowieka. Scooby-Doo, gdzie jesteś?
Mamy dla Was kolejne tajemnice do rozwiązania. Za chwilę w Cartoon Network Scooby-Doo i Brygada Detektywów.
Ta rodzinka nie może być już bardziej dziwaczna. Już za chwilę w Cartoon Network Szpiegowska rodzinka. Już za chwilę w Cartoon Network kolejna przygoda tajemniczych sobotów. Żyją jak pies z kotem, ale to kot i mysz. Już za chwilę w Cartoon Network Tom i Jerry. Przygotujcie karty pokładowe. Za chwilę w Cartoon Network startujemy z totalną porażką w trasie.
Nie przegapcie! Totalny przewodnik po totalnej porażce. Już za chwilę w Cartoon Network. Za chwilę w Cartoon Network nowa, totalna porażka Zemsta Wyspy. Za chwilę w Cartoon Network potężna dawka Transformers Prime.
Już za chwilę w Cartoon Network Shaolin Pojedynek Mistrzów.
Pora na zabawę z Mordechajem i Rigbym. Zwyczajny serial. Już za chwilę w Cartoon Network.